Na czym polega idea One Stop Shop? Dostarczamy dla naszych klientów części zamienne do wszystkich grup pojazdów. Zapewniamy pełne wyposażenie dla warsztatów. Obsługujemy floty pojazdów. Pozyskujemy klientów dla współpracujących z nami sieci warsztatowych. Dla komfortu klienta detalicznego oferujemy mu pełną obsługę. Dodatkowo transfer wiedzy i know-how do warsztatów i szkół. Ta działalność zapewnia spółce stabilny wzrost, a dzięki temu, że Inter Cars posiada wszystko, co jest potrzebne klientom, to czują się z nią komfortowo. Jest coś jeszcze, coś, czego nie da się zmierzyć i policzyć. To nasza pasja i zaangażowanie, z jakim cały zespół realizuje cele.